Cześć, witam Was na kanale. Dziś chciałbym z Wami się podzielić, jak ja buduję zestaw feederowy bez używania feeder gumy. Do budowy tego zestawu nam będą potrzebne plecionka, dziś będzie używać 008. Również potrzebna będzie żyłka i żyłka jest potrzebna od średnicy 0,2, ale ja mam u siebie 0,25, to nie szkodzi. Również będą potrzebne takie stopery, które chowają węzeł. Ja zazwyczaj takich używam. Takie urządzenie, żeby zrobić pętelkę, nożyczki, feederlink i koszyk. Dalej bierzemy naszą plecionkę. Zakładamy tutaj feederlinka. Ja od razu zakładam z koszyczkiem, nie? Zakładamy tego feederlinka i na koniec plecionki nam jest potrzebny stoper. Ja używam takie stopery od Matrixa, które chowają węzeł. To jest najmniejszy rozmiar. Po prostu lubię takich stoperów, wtedy to ładnie się wygląda, nic się nie plączy. I teraz jest potrzebna żyłka. Tylko nie skrętka, a taka zwykła, prosta żyłka. No i teraz trzeba połączyć tą żyłkę z tym sznurkiem, nie? Ja korzystam z takiego węzła, zaraz Wam pokażę, bo nie wiem, jak on się nazywa. Jeżeli wiecie, to proszę poprawić mnie u komentarzach. Robię taką pętlę i wsadzam do tej pętli tą żyłkę z jednej strony. I teraz trzeba przekręcić tą żyłkę naokoło plecionki około 10 razy, nie? I tą żyłkę teraz z powrotem trzeba wrócić do tej pętelki, którą mieliśmy. Trzeba zmoczyć ten węzełek i ładnie to wszystko zaciągnąć. Trzeba ciągnąć za wszystkie cztery końca, żeby nic nie wyślizgnęło. I potem troszeczkę możecie paluchami to poprawić. I jeszcze raz ładnie to zaciągnąć. Te dwa końca od żyłki i od plecionki obcinamy nożyczkami. Troszeczkę zostawiacie, bo pamiętamy, tak, że w wodzie to może jeszcze troszeczkę pociągnąć. To małe kawałki trzeba zostawić.
No i patrzcie, jak ładnie wygląda ten węzeł. I tutaj teraz zakładamy ten stoperek, żeby schować węzeł i żeby ob ten stoper odbijał się feederlink. Patrzcie. Dalej musimy odmierzyć długość tej żyłki, nie? I ona musi być z dwa razy dłużej aniż długość naszego koszyczka i feederlinka. No tak mniej więcej na oko gdzieś tutaj, tak? I trzeba tutaj zrobić zwykłą pętelkę. Ja robię ósemkę i używam takie urządzenie. <laughs> Przepraszam, nie wiem, jak to się nazywa. Powiemy tak, że urządzenie dla pętelek. Zaciągamy i resztę obcinamy. Jest na końcu tutaj pętelka i w tą pętelkę zakładamy nasz przypon, zwykła pętla w pętlę. Żadnych szybkozłączek tutaj nie używam. Wszystkie przypony zaraz wiążę o długości 50 cm. I zaraz Wam powiem, dlaczego tak. Dobra, zakładamy pętlę w pętlę. Jest. No i mamy już gotowy zestaw. I patrzcie. Ta cieniutka żyłka od naszych przyponów jest daleko od naszego koszyczka. I tutaj nic nie będzie się plątało, nie? Uwierzcie mnie, używam to, nie wiem, od 5-10 wypadów nad wodę i żadnego razu to po prostu mi się nie poplątało. Toż polecam, żeby spróbowaliście ten zestaw na swoich wędkarskich zasiadkach. Co do długości przyponu, to co mówiłem, że teraz wiążę tylko 50 cm. Patrzcie, jeżeli jest potrzebny na przykład Wam dłuższy przypon, to po prostu weźcie i zróbcie z tej samej żyłki, co robicie ten tutaj, nie? Zróbcie tyle, ile jest Wam potrzebne, taką wstawkę, nie? Na przykład tutaj, nie wiem, z 30 cm. No i dalej wiecie, że na przykład ten pierwszy kawałek ma 25, ten jest 30, no to już 55. I ja mam przypony długości 50 cm i przypon po prostu dalej wsadzam tutaj również pętlę w pętlę na koniec. No i całkowita długość naszego jakby przyponu będzie 1 metr. Jeżeli to nie jest potrzebne, wyciągamy ze środka tą wstawkę, którą drugą dodaliśmy i od razu wstawiamy do tej żyłki, którą zrobiliśmy tutaj, nasz przypon. I to jest bardzo ładne, bardzo szybkie w użyciu, toż polecam. Jeżeli spodoba Wam się ten zestaw, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie na kanał, a również chciałbym usłyszeć Wasze myśli o tym zestawie w komentarzach. Do zobaczenia nad wodą.